Sen przychodzi nad ranem. Taki tytuł nosi najnowsza powieść autorstwa tarnobrzeskiej pisarki Eweliny Miśkiewicz. To już dziewiąta z kolei napisana przez nią książka.
Jest to moja pierwsza powieść, która ma tak rozbudowany wątek psychologiczny, ale też możemy tam odnaleźć elementy powieści obyczajowej, czyli gatunku, który dobrze, dobrze mi ostatnio szedł, ponieważ wydałam wcześniej sześć powieści obyczajowych. Też możemy odnaleźć elementy thrillera. Z tego też względu jest to dla mnie ważna powieść, ponieważ troszkę przełamuje taką tą literaturę gatunkową, do której dotąd byli przyzwyczajeni moi czytelnicy, więc jestem też ciekawa odbioru. Ważnym takim elementem był fakt, że ta książka powstała pod koniec dwudziestego pierwszego roku, czyli był to taki moment, kiedy wychodziliśmy z pandemii. Troszkę czuliśmy taki jeszcze niepokój, nie wiedzieliśmy, co będzie dalej, więc ten, ten element lęku troszkę przeniosłam do tej powieści. To był tak jak gdyby punkt wyjścia. O ile na przykład ja też troszkę odczułam ten lęk i o ile on u mnie szybko minął, tak moja bohaterka odczuwa, odczuwa ten lęk od dzieciństwa i w pewnym momencie, będąc przed czterdziestką, postanawia troszkę się ze swoim dzieciństwem rozprawić, troszkę jakby zrozumieć to, dlaczego stała się taką osobą, więc powraca do swojej rodzinnej miejscowości.
Promocja tej książki miała miejsce w wozowni Framu, która otwarta jest dla wszystkich ludzi z pasją, tancerzy, muzyków, wokalistów i aktorów. Teraz przyszedł czas na pisarzy.
Ja tu bardzo często przychodzę, podobają mi się wszystkie jakby um, koncerty, które się tutaj odbywają, więc bardzo się cieszę, że akurat jestem pierwszą osobą, która ma tutaj spotkanie autorskie i myślę, że będą kolejne, ponieważ w naszych okolicach ostatnio pojawiło się wielu autorów, więc myślę, że pójdą moim tropem i też pojawią się w wozowni na spotkaniach autorskich.
Spotkanie z Eweliną Miśkiewicz miało wyjątkową oprawę wizualną, a rozmowę z autorką poprowadził redaktor telewizji lokalnej Mikołaj Gwoździowski. Fragmenty powieści czytała również redaktorka T V L Dorota Witas.
Jesteśmy jak roboty, jak reakcje chemiczne. Gdzieś tam w dzieciństwie pojawił się katalizator i proces chemiczny trwa. I może nawet zdajemy sobie z tego sprawę. Wiemy, co nami kieruje, dlaczego tak postępujemy. I może nawet na początku napawa nas radością to dotarcie do źródła własnych życiowych wyborów. Ale czy ostatecznie to nie jest śmieszne? Ten fakt, że wiemy, kim jesteśmy, oraz myśl, że nawet jeśli zdajemy sobie z tego sprawę, to wciąż popełniamy te same błędy. Świadomość nie chroni nas przed niczym. Na końcu możemy jedynie usiąść i zacząć się śmiać z siebie, z ludzi, z ludzkości. Wszystko traci magię, miłość, przyjaźń, bo tworzymy świat na podobieństwo tego, czego doświadczyliśmy w dzieciństwie. Kobiety stale wybierają złych partnerów, mężczyźni złe kobiety. To nadal trwa, wciąż się powtarza i nigdy nie skończy, bo w gruncie rzeczy wszyscy jesteśmy chorzy.
Niebawem zaprosimy Państwa do programu Oko Reportera na pełną relację ze spotkania.